Yo, siemanko, z tej strony Jasbar8439. Dziś zrobimy opening w Fifie tej nowej. Dlatego nagram wam to, bo mam z składu. <clears throat> No nie wiem, jak to nazwać, ale mam dużo tych kart TOTS. Więc <clears throat> otworzymy i dwie złote paczki. Uwaga, pomijam od razu, bo nie chcę. <clears throat> O! Taki słabi trochę te złote paczki. <clears throat> O, polecieliśmy w ogóle w inny kontynent. Dobra, a teraz zaczynamy. 78. PO. Manchester United. A Anglia. <clears throat> Wan-Bissaka. Nie jest za dobry. <clears throat> Wszystko oczywiście zostawiamy sobie. <clears throat> Ale może w sumie otworzymy sobie. O, zachowaj. <clears throat> Jedno najlepsze. Szwecja. SO. Arsenal. Dziewczyna. Słaby lód mi dziś się chyba dropnął. Dobra, teraz już od najsłabszych. Francja tam była, ale... O, Camavinga! Akurat nie lubię Realu, a Camavinga jest z Realu, ale dobra. Kamerun, bramkarz. Manchester United, czy to może być Onana? Wiedziałem, wiedziałem, że to Onana. No. Dobra. A i dajcie suba i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takiego kontentu. Słabi. A, bo wy nie widzicie tak za bardzo. O, teraz widzicie. Dobra, bo wy nie widzieliście pewnie.
Uwaga! Anglia! LS! Manchester United! Czy to będzie Foden? Phil Foden? Jack Grealish. Aha. A i w następnym odcinku mogę wam pokazać moje karty. Jakie słabe. No dobra. Mam słabe ogólnie karty, bo mam z roku temu karty. Teraz już tak nie zbieram. Brazylia! SO! Arsenal, nie znam. Bukayo Saka nie, bo on jest z Anglii. Gabriel. Czemu same 84 i 85 mi się trafią z 80 plus? Nie wiem, ale to będzie tylko krótki opening. O! Endo. Słabie coś jakoś. Ale zostawiam sobie, bo... O, 81 plus. Teraz może się Francja być ciekawie. SPD! A to jest ten amerykański jakiś. To w Ameryce to nie znam. Henry. Czy Henry to nie jest chłopak? No, Henry to jest... Tak, on jest ikona. Stany Zjednoczone, bramkarz. Amerykański znów chyba. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Franc. Franc. Leno tam było. Był. Dobra. 10 tysięcy monet mam. Mogę sobie coś kupić. Zostawiam na to. Nie wiem, piszcie. Co jest? I kupuję za 10? Kup paczkę. Kup. Tak. Anglia. Napastnik? O, angielski AFC. Daily. Nie Daily, tylko Dali pewnie jakoś. Wachowicz tam był. A, już nie ma nic. Super. Dobra, 10 wydane. Wsparcie. Paczka, witaj w zespole. Nie. Dobra, co jeszcze wam mogę pokazać? Mój skład co najwyżej.
Już. Właśnie wyzdrowiałam. Nie. Nie wyzdrowiała jeszcze. Czekajcie, wy to widzicie? Nie. Tutaj ona. Wewer. Poczekajcie. Przestawię was trochę. Możecie przez chwilę nie widzieć czegoś. O, teraz. O! Czekajcie, możecie nie widzieć mojego. Popatrzcie sobie na skład. Albo wy nie widzicie ataku. Jo, nie widzicie ataku. O. Teraz dalej nie widzicie. Teraz chyba będziecie... O, teraz. Atak. Tam Griezmann jeszcze jest. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? To tyle chyba. Meczów już nie mogę, bo wszystkie już wykorzystałem. Aj, przepraszam, że tak dawno odcinka nie było, ale... Ewolucje, stadion, styki, ranking. A, nie klub, tylko menu główne. Graj. Squad Battles. No i tutaj przegrałem tutaj, mówię. 4-4, ale w karnych przegrałem. Wygrana, wygrana, wygrana i wygrana. No i co mam więcej wam mówić? No i to tyle. Więc nara! Pa widzowie. Dajcie subskrypcję.